Cześć, tutaj Motyl, no i
Dezy, witamy Was w kolejnym odcinku zapowiadającym cały nasz miesiąc.
dokładnie widzicie trzy tiny, ale te dwa tiny to tylko tak, żeby wam pokazać, że naprawdę trzymam w tym koszulki, tak jak mówiłem wam już w odcinku o magazynowaniu kart. Tak samo tutaj, więc polecam, to jest jedna z lepszych opcji trzymania. No i ładnie to wygląda. A teraz zabieramy się już do czegoś, z czym będę miał problem.
<laughs>
Albo jednak nie.
Nie no, ta folia raczej łatwo schodzi. O! Ile agresji, ile siły! Co mamy w środku, panie Motylu?
Takie coś świecące, ogniste, bardzo ładne. Oprócz tego mamy taką kartę. Arcanine Legendary Pokémon.
To chyba są w ogóle jedne z ostatnich tinów, tych mini tinów, które mają monetkę w środku. A później już chyba żadne nie miały.
Chyba... Nie, już niestety.
Paldean Fates nie. To Motyl zaczyna otwierać pierwszy z boosterów. Ja wam zatem mogę powiedzieć, że w tym miesiącu będzie dużo otwierania, nawet bardzo dużo, jak na standardy ostatnich miesięcy. Na pewno Motyl spełni swoje marzenia, żeby zostać piratem i będzie próbował dobrać się do skrzyni ze skarbami. Ja natomiast będę sobie otwierał to, czego otwieraliśmy ostatnio też trochę, czyli dalszy ciąg pewnego rodzaju boksów, których to pewnie zobaczycie na zwiastunie. Tymczasem Motyl już dochodzi do Reverse Holo i Holo Electrode.
Liczyłem na więcej, ale nie jest źle.
No i tak Pokémon, znaczy Scarlet Violet 151, jak to jest w angielskiej wersji, i tak dostarczyło nam już sporo fajnych kart. Więc też nie ma co narzekać, ale chyba faktycznie Electrode jest w ogóle najpopularniejszym holo, które trafiamy w tym secie. Nie wiem czemu akurat ten, ale mam takie dziwne przeczucie, że jego było najwięcej.
Sium.
I przechodzimy do drugiego boostera. O, czekaj, czekaj, bo tu widzę, że niestandardowa energia się trafiła. Ja już szybciutko chciał przelecieć, a tu holo energia.
<laughs>
Pidgeotto, Magmar,
Seadra, Kabuto, Gloom, Primeape i Ivysaur.
Reverse Holo i Beedrill Holo. Nie pamiętam Beedrilla u nas.
A ja pamiętam Ivysaura.
Mówisz, pamiętasz Ivysaura?
Pamiętam.
Dobrze. Czyli tym pięknym akcentem dwóch kart holo z Mini Tina 151 kończymy ten odcinek, ale jeszcze nie do końca, bo zapraszamy Was na króciutki zwiastun tego, co zobaczycie w tym miesiącu, a będzie tego raczej sporo.
Więc żegnamy się, a raczej nie żegnamy, tylko zapraszamy na zwiastun. Cześć!